Cześć, ja nazywam się Paweł Kuczyński, jestem przedsiębiorcą. Od dwudziestu pięciu lat prowadzę firmę Mikroklima. W ostatnim czasie stworzyliśmy taki produkt o nazwie Sterile Food, który jest dedykowany dla branży przetwórstwa mięsnego. Skąd w ogóle taki pomysł? Otóż na przestrzeni tych wielu lat, które prowadzę firmę, nasza firma dostarczała urządzenia na wiele tego typu zakładów, na mleczarnie, na zakłady spożywcze, na piekarnie, na, na właśnie na zakłady mięsne. Też mamy szczególnie duże, bogate doświadczenie w zakładach mięsnych. Dostarczaliśmy naprawdę na duże zakłady mięsne urządzenia i zetknęliśmy się tam często z takim właśnie problemem jak nadmiar wilgoci, jak kondensacja pary wodnej, szczególnie w, w pomieszczeniach, gdzie następuje mycie, potem trzeba tą niską temperaturę utrzymać, więc generalnie rzecz biorąc ten nadmiar wilgoci zawsze gdzieś tam jest jakimś problemem, szczególnie latem. Dlatego nasza firma stworzyła taką linię urządzeń Sterile Food właśnie, która łączy w sobie cechy centrali wentylacyjnej i osuszacza. Urządzenie to jest w stanie osuszyć przy dziesięciu stopniach do sześćdziesięciu procent wilgotności względnej. Przy dwunastu stopniach już jest to tylko pięćdziesiąt dwa procent wilgotności, natomiast przy czternastu stopniach poniżej czterdziestu pięciu procent wilgotności względnej nasze urządzenia są w stanie osuszyć. Przy czym to urządzenie łączy w sobie funkcję zarówno osuszacza klasycznego, jak i centrali wentylacyjnej, więc jakby zastępuje zarówno jedno, jak i drugie urządzenie. Także gorąco Ci polecam, jeśli nadmiar wilgoci gdzieś tam w Twoim zakładzie jest problemem, to nie wahaj się tutaj pozostawić swoich danych, a nasz przedstawiciel wkrótce się z Tobą skontaktuje i zaproponujemy Ci jakieś rozwiązanie tego problemu. Dziękuję, pozdrawiam.